Tak po prostu mieszkają ludzie w stolicy. Jestem jakieś 4 km od centrum. Mieszkania zwykle są z częścią dolną, która jest albo na skosie, albo wykorzystywana jest jako kuchnia bądź miejsce wypoczynku. To miejsce jest sklepikiem spożywczym. W środku lodówka, kilka puszek, chleb, trochę warzyw. Ale najciekawsze są te miejsca, takie budki jak te tutaj. Przed każdą z nich i praktycznie w każdym publicznym miejscu spotkasz takie czerwono-brązowe plamy. W tych wszystkich budkach sprzedaje się te małe kokoski. Są one owocami palmy betelowej, wysokie drzewo. Wkładają je do buzi wraz z solą i z różnymi przyprawami, a potem wyglądają tak jak ten młody mężczyzna. Mają czerwone zęby i spluwają bardzo czerwoną śliną. Na tych stoiskach sprzedawany jest także papieros. Papieros produkowany samemu z papieru lub z gazety. Tutaj przed sobą mam typowy wygląd domku. A ten czerwony budynek jest moim hotelem. Typowy sklepik. W Muzeum Narodowym w Honiara można zobaczyć troszkę starszych elementów życia codziennego, ale i tamtamy. Te wydrążone pniaki właśnie nimi były. Na podwórzu wystawiono takie postacie totemowe, choć niektóre jako żywo przypominają Wyspę Wielkanocną. Ciekawa łódka. Widać, że ten pływający długi kloc drzewa jest prawdziwy. I tym wypływali na ocean. W końcu w Honiara trafiłem na bazar. Market owocowy, jak tutaj na to mówią. Zacząłem od wypicia kokosa. A teraz popatrz sobie na różne odmiany, na tutejsze odmiany kartofli, ziemniaków.
Nie wszystkie rodzaje owoców potrafię rozpoznać. Te owoce kokosowe są trochę inne, a mianowicie jak spojrzysz na nie, one zaczynają rosnąć. Wychodzą już z nich rośliny. A najciekawsze w tym wszystkim jest to, że jak taki owoc rozłupiesz, to miejsce, w które w środku zwykle wypełnione jest wodą, tutaj będzie wypełnione białą masą, którą tutejsi ludzie również zjadają. Zgadniesz, po co te liście są sprzedawane? Liście bananowca. One robią za talerze. Na tym po prostu podaje się posiłki. Barwny ten targ. Duży. Gdzie teraz jestem? Lotnisko. Lotnisko w Sege. Sege Airport. Witaj na wyspie Sege, jednej z wysp na terytorium zachodnim. Na tym archipelagu wysp większych i mnóstwa małych wysepek. Ledwo zrobisz parę kroków i jesteś na następnej wyspie, tak jak tam. Wyspie lub atolu. Nie ma samochodów. Tutaj ludzie poruszają się pieszo albo łodziami. To jest główna droga pomiędzy hotelami, w drodze do sklepu i na lotnisko. Kolory całkiem niezłe, jak na ulicę.
Might be it likes to enjoy itself too.
A wiesz, co to jest, widzu? A to jest takie coś, co bardzo skrzypi.
Lungs
Można to nazwać cykadą. A na pewno jak z kumplami zacznie brzęczeć, to ledwo słychać siebie samego. Trafiłem na interesujące miejsce, w którym są suszone owoce morza. Owoce morza na zamówienie Chińczyków. To białe i to czarne. Wyciągają to z morza, suszą i sprzedają naszym skośnookim sąsiadom tych rejonów. Jest to możliwe tylko w tropiku. Kwitnie.
Bujnie rośnie. I jak tylko nie czyści się powierzchni, natychmiast zarasta wszystko. Wszystkie na pewno wykonano z jednego klocka drewna. A mają tych drzew tutaj mnóstwo. Począwszy od mahoniu. Raz w tygodniu bazar owocowy. Owocowo-warzywny, czyli tego bazar z tym wszystkim, co tutaj produkują. To jest sól i ta odmiana fasolki. <laughs> A potem już tylko żujesz, żujesz, żujesz i spluwasz bardzo czerwoną śliną. I robi to przynajmniej 50% społeczności, nie tylko mężczyzn. Również kobiet. <laughs> Ta wesoła dziewczyna również sprzedaje to samo. Ale ma także papierosy. Miejscowa łaźnia. Ciekawe jest życie w świecie, gdzie nie ma samochodów, gdzie we wszystkie strony wiodą tylko ścieżki. Tak jak tutaj. I wiodą gdzieś tam, bo informacji żadnych nie ma. Oczywiście wszyscy wszystko wiedzą. A ty, turysto, jeżeli chcesz, to musisz się dopytać. Drugi dzień na wyspie Nowa Georgia. Popłynąłem łódką. Łódką wzdłuż wyspy. Pierwszą wioską jest Nazaret. I jak ci się podoba? Bo dla mnie jest niezwykle egzotyczny. Życie na wodzie. Na lądzie dróg nie ma, wszyscy poruszają się wodą. A ja przypłynąłem tą łodzią. To są moi kierowcy. Pierwsza rodzina, którą spotkałem, jest bardzo liczna. It is my Polish language. <laughs> Slowian language. I tak wygląda ich pokój dzienny, kuchnia i miejsce, gdzie przebywa się w ciągu dnia. Te miejsca takie odsłonięte są kuchniami, miejscami dziennego wypoczynku. Wszystkie domy są na palach, nie po to, że grozi woda czy zalanie, lecz po to, żeby było chłodniej. Dlatego, że tu jest niezwykle gorąco i bardzo wilgotno.
Trafiłem do kuchni. Miejsce, gdzie się gotuje, miejsce, gdzie się suszy, wędzi.
Take photo all.
W następnym domu również ta część, na którą patrzysz w tej chwili, jest częścią sypialną. A tutaj kuchnia i miejsce, gdzie się przebywa. Dom może wyglądać również jak ten. Wszystko tutaj jest z drewna, a ściany zwykle z liści. Patrzysz w tej chwili na mieszkanie obsługi, nauczycieli, a same budynki szkolne, w których dzieciaki uczą się 6 lat, począwszy od 8 lat życia, są tam. Te baraki zbudowane podobnie jak ich domy. W następnym miejscu spotkałem gospodynię, która przygotowuje zupę z kokosa. Pierwszą ceremonią jest starcie kokosa na takie wiórki, jak tam widać. O, w środku kokos potrafi mieć taką białą część, wtedy kiedy już prawie rośnie. A później te wiórki biorą w ręce bądź w kawałek szmaty i wyciskają. I to jest właśnie potrawą, która jest częścią dania podstawowego. Może to być zupa, może to być sos. Tutaj patrzę na obiad bądź na przyszły lunch. I jest to zupa z kokosa. I u góry to brązowe, to wysuszony jakiś owoc morza. Tutaj zobaczyłem te suszone, brązowe kawałki czegoś z morza. Teraz wiem, że są to po prostu morskie ogórki. One są znacznie większe, a po wysuszeniu stają się tymi brązowymi kawałkami dodatkiem do zupy, bądź owoców, bądź bananów, manioku, taro. Tu się chodzi wyłącznie pieszo. I spójrz na buty mojego gospodarza. Chodzi tak cały czas, również po ostrych kamieniach. Tak wygląda wykonywanie tych dłubanek z jednego pnia tutejszych dużych drzew. Nowa łódź I nowa wioska. New Land. Nowy ląd. Szczyci się tym, że posiada kościół. Kościół protestancki i największy plac przy kościele. Także pełni rodzaj boiska. Naokoło kilka chatek, łódki i jak widzisz, cała wioska. Te wioski na bogato są wykonane, mają ściany z drewna, czasami blachę, a pozostałe z drewna mają tylko konstrukcję, resztę z liści. I wszędzie hibiskusy i mnóstwo innych kwiatów. Wędruję pomiędzy wysepkami. Georgia jest wielka. Można nad nią lecieć ponad pół godziny samolotem, ale wokół niej jest mnóstwo innych wysepek. Wysepki, laguny, atole. I jak słońce zaświeci, woda jest zielono-niebieska. I na dodatek, jak wsadzisz rękę, to nie za bardzo chłodzi. O posiłek nie jest tutaj specjalnie trudno. Jak widzisz, kurka także znalazła sobie koprę do wyjadania. A ta góra muszelek za tą łódką dłubanką świadczy o tym, że małże też często tutaj jadają. I kolejna wioska. Wioska jest większa. Posiada również około 100 mieszkańców. Nie ma tutaj dróg, nie ma samochodów. Poruszać się można tylko i wyłącznie łodziami. Pan ten uprzejmy był wyrazić zgodę na pobyt, na zwiedzenie wyspy. A podstawowy środek lokomocji to, jak widzisz, potężne dłubanki. Choć nie tylko. Jestem w pobliżu kościoła, <clears throat> kościoła Adwentystów Dnia Siódmego i patrzę, jak panie wykonują specjalne koszyki, które będą użyte w kościele na pożywienie. Tutaj masz przykład, w jaki sposób się plecie. A jak do tego weźmiesz kilka takich gałązek równo pociętych, jak je połączysz, o na przykład w taki sposób jak teraz, tak są łączone.
Tomba. Wana faina tano.